Tak, numery to są.
Proszę nie rozmawiać już na końcu. Baczność! Na prawo, patrz! Panie baczność! Blok KCM Kapoczan, 3, 3, 93, rozkaz dzienny numer 40 63, spocznij. Dyżurny kompanii szeregowy Boćkowski, Lewandowski. Obsługa kuchni, Zaręba, Marcin. Dowódca pododdziałowego sierżant Zieńczak Jan. Skład pododdziałowego. Maciaszczyk, Świca, Urbanek, Poetkę, Marcinkowski, Wierzbicki, Kulik. W dniu wyróżnienia. Za duży wkład pracy 3. Wykonałem zadań honorowy Pałac. Komendant Sierżant Banek Włodzimierz, sierżant Eger Włodzimierz, sierżant Wodowski Jan. Sierżant Sierżant Gorecki, sierżant
W dniu wczorajszym odbyła się analiza dyscypliny, którą prowadził instruktor wychowawczy pan chorąży Szwarc. Frekwencja dopisała zgodnie z rozkazem. Chorąży Szwarc, proszę swojej sprawy.
Chciałbym panów przeprosić, że wycieczka w dniu 6 marca nie odbędzie się z przyczyn różnych, ale muszę powiedzieć nie ode mnie zależnych. Wycieczka jest przesunięta o cały tydzień, następny weekend. Będę robił wszystko, żeby panowie, którzy zgłosili akces wyjazdu, pojechali na tą wycieczkę. Druga sprawa. Chciałem się zorientować, chciałem zorganizować w niedzielę, jak najszybciej, gdzieś po godzinie 9, dopóki nie ma dużego słońca, Mistrzostwa Kompanii w biegach długich.
Jeden jest taki układ z FSA-em, że jeden mamy do wykorzystania poza sektor, a więc w naszym przypadku będzie jeździł głównie do Phnom Penh. Drugi to jest samochód, który może jeździć tylko i wyłącznie w sektorze. Nie jest to mój samochód ani jeden, ani drugi, ale jakiś porządek w tym wszystkim musi być. Jeżeli macie jakieś sprawy, do miasta chcecie jechać, nie róbcie to kurczę pojedynczo, no bo to wychodzi w ten sposób, że za 15 minut ktoś wpada na klucz, on musi jechać po
Proszę wszyscy ze starej zmiany, że tak powiem, numery, znaczy nie numery, tylko datę ważności paszportu. Do kiedy paszport ważny, powiedzmy do szefa, żeby wszyscy, a szef przyniesie mi tam numer, żeby nam nie było właśnie coś.